Chciałbym wam serdecznie podziękować i pogratulować za waszą służbę. Dla mnie jesteście wszyscy bohaterami. Żołnierze, funkcjonariusze, którzy są tutaj dzisiaj obecni, Policji i Straży Granicznej. Razem wspólnie broniliście, strzegliście granicy Rzeczypospolitej Polskiej. Ja czasami tak sobie myślę i innym zadaję takie pytania, czy jesteś dzisiaj gotowy, żeby tak jak wy iść na pasek w nocy, w deszcz, w mróz, nie wiedząc, co cię czeka tam za tym płotem, za tym wzmocnieniem. Czy jesteśmy na to gotowi? Czy jesteście na to gotowi? Bo wy jesteście na to gotowi. Jesteście wzorem dla młodego pokolenia.
Początki naszej dywizji sięgają 1945 roku, kiedy tuż po sformowaniu dywizja została skierowana do ochrony zachodniej granicy odradzającego się państwa polskiego. Dzisiaj, w 80. rocznicę swojego powstania, 12. Dywizja Zmechanizowana otrzymała niezwykle istotne zadanie, jakim jest ochrona wschodniej granicy Rzeczpospolitej Polskiej.
Dziś mija 27 tydzień, 190. dzień służby żołnierzy Zgrupowania Zadaniowego Podlasie w operacji wsparcia Straży Granicznej. W tym czasie wspólnie ze Strażą Graniczną, Policją, Żandarmerią Wojskową, Strażą Leśną w ramach działań operacyjnych przeprowadzono 59 tysięcy patroli pieszych, ponad 16 tysięcy patroli mobilnych i ponad 600 godzin nalotu śmigłowcowego. Dziękuję Wam za każdą godzinę, za każdy dzień sumiennej i pełnej poświęcenia służby. To Wy jesteście prawdziwymi bohaterami dzisiejszej uroczystości.
Dziękuję za wspieranie Straży Granicznej każdego dnia w realizacji zadań w ochronie granicy. Dzisiaj to wy wspieracie Straż Graniczną, ale kiedy będzie potrzeba, żeby wspierać was, Straż Graniczna jest gotowa. Bardzo serdecznie chcę podziękować przede wszystkim panu generałowi Arkadiuszowi Szkutnikowi. Panie generale, służba z panem to wielka przyjemność.
Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszej uroczystości.